Siemanko, tutaj mamy coś nowszejszego ze stajni Hondy. To jest Honda CB 650 R. No motorek ogólnie praktycznie nowy, przebiegowo tak samo. Tu nawet nie ma dobite 10 tysięcy, jeszcze mu trochę brakuje. Do tego, na co przyjechał, wymiana komplet, płyny, filtry, oleje, wszystko tak. W hamulcach tak samo, płyn chłodniczy, olej, filtr powietrza, filtr oleju. I dodatkowo tutaj już jak klient był, to od razu na miejscu stwierdzone, że wymieniamy tak samo cały napęd kompletny, bo łańcuch się wyciągnął, więc nie będziemy tu sztukować na łańcuch, tylko cały napęd wymienimy. I jeszcze mam tam sprawdzić kolektor wydechowy, bo tu podobno coś było wymieniane, coś robione i tam wygląda tak, jakby jedna śruba była krzywo wkręcona. Ja to zweryfikuję co i jak, bo rozmawiałem z klientem, że tu nie ma sensu na siłę coś demontować, poprawiać w chwili obecnej. Jeżeli tu jest, wszystko będzie szczelne, nie ma przedmuchów, ja sobie tam posprawdzam, gdyż no, trzeba by było zamawiać uszczelki do kolektorów wydechowych z Hondy, a to już sam koszt tych uszczelek, no one nie są tanie w Hondzie i są jednorazowe, tak? Także ja jak odkręcę, to na bank muszę zamówić nowe, więc zobaczymy. Jeżeli nie będzie tam nic dmuchało, ja sobie posprawdzam, poweryfikuję, no to po prostu nie ruszamy tego tematu, bo kolektor dobrze siedzi, wszystko tylko wygląda tak, jakby jedna śruba była krzywo wkręcona, ale mogła też się sama podgiąć przy dociąganiu uszek dociskowych, jak to się mówi. Także taki temacik. No i co? Jest maszynka, przyjadą wszystkie płyny, filtry, oleje, no to się będzie. No i jeszcze napęd trzeba zamówić i się będzie działać w temacie. Pozdro. Wkładana jest nowa zębatka, ale ja zawsze robię tak, jak widać. To jest nówka, siedzi na piaście, ale bez tych szczelinomierzy, tak? Ona ma powiedzmy Niecałe pół milimetra możliwość luzu, ale na takim okręgu jednak to coś tam daje, zwłaszcza widać to przy naciągu łańcucha, jak kręcimy kołem, <clears throat> że w pewnym momencie delikatnie się bardziej napina, w drugim nie. Z tego względu, no zawsze to jest jakaś tu tolerancja tego otworu, tak? I wycięcia zębatki. Z tego tytułu ja w trzech miejscach w mniej więcej równych odstępach jeszcze wciskam szczelinomierz między piastę felgi a zębatkę. Dodatkowo to ją centruję centralnie na środku. I tak z tymi szczelinomierzami dokręcam ją i później usuwam szczelinomierze i mamy idealnie wyśrodkowaną zębatkę względem osi koła. I tak, motorek ogólnie gotowy, jazda testowa zrobiona i niestety wyszło jeszcze, wyszły gumy zabieraka. Widać, wszystko napęd pięknie jest, a z tego tytułu motorek postoi dłużej, bo już rozmawiałem z właścicielem, zamawiamy jeszcze te gumy, to by jeździło oczywiście, tu zębatka nie ma luzu, łożysko, wszystko jest ok, posprawdzałem łożyska w kołach, wszystko cacy, ale gumy zabieraka są posmarowane czymś, tak? To powinno się na sucho składać, ciasno to wchodzi w piastę na sucho, ale to powinno się na sucho składać. Albo ja mam taką specjalną wazelinę techniczną, gdzie można delikatnie pod neutralną dla gum, tak? To ewidentnie jest tu posmarowane zwykłym smarem i widać, że ten smar po prostu podczas pracy tego dodatkowo rozpuścił tą gumę, zmiękczył i pomimo tak małego przebiegu jak 8000 te gumy się po prostu rozpuściły i wyklepały, co daje efekt takiego pukania, no i nadmiernego szarpania, bo odpuszczamy gaz, zębatka się cofa, dodajemy gazu, że zębatką szarpie do przodu, tak? I powoduje to pewien dyskomfort i to od razu słychać dla ucha, jak się jedzie, że to jest tu wywalone, więc siadam, zamawiam gumy zabieraka i czekamy, aż one przyjdą. Motorek gotowy, Honda zrobiona, ogarnięta, wymieniony olej, filtr oleju, powietrza, płyn chłodniczy, płyn hamulcowy metodą podciśnieniową, gdyż tu mamy ABS-a pompę, tak, także żeby nie zapowietrzyć pompy, czyli tył, przód ogarnięty z hamulców, filtr powietrza tak samo, do napędzik wymieniony, tak jak miałem wymienić.
Zakuty z najmocniejszą wersją łańcucha. Tak, Dida zestaw leciał. I niestety jeszcze trzeba było z Hondy zamówić, jak widać Honda, gumy zabieraka, gdyż te były czymś posmarowane, jakąś, nie wiem, gumą czy coś, żeby łatwiej wchodził cały zabierak z zębatką. A to było błędem, gdyż ten smar rozpuścił te gumy i po prostu cała zębatka latała przód, tył, pomimo nowego napędu. Mega dyskomfort był, bo ja się przejechałem tym motocyklem, tragedia była jak dla mnie, więc te gumy musiały wlecieć nowe i z tego tytułu też na pewno zużył się szybciej napęd, pomimo niedużego przebiegu, gdyż no, było dość solidne szarpanie tył-przód przy przyspieszaniu i hamowaniu silnikiem. Z tego tytułu, że gumy były wyrobione, nie trzymały piasty zębatki sztywno, tylko ona sobie po prostu latała przód, tył, przód, tył, tak. No i trochę trzeba było na to poczekać, ale przyszło z Hondy, bo zamiennika nie szło kupić. Także to też ogarnięte. No i co? I motorek jest gotowy do odbioru. Pozdro.